A, witajcie z dobrzyści. A, witaj mój niedualny przyjacielu. <laughs> Dziś jak zwykle prosty przekaz dotyczący tego, że już jest z tobą wszystko w porządku. Że tak jak jest, jest dobrze, a ty nie popełniłaś, nie popełniłeś żadnego błędu. Wszystko zrobiłaś, wszystko zrobiłeś właściwie. Wszystko jest ok, wszystko jest tak, jak powinno być. Ten filmik próbuję nagrać od wczoraj i, od, i, i coś się nie udaje. Nagrywam go <laughs> parę minut, nawijam, a potem pojawia się jakieś niezadowolenie. Mówię, nie, to nie jest to, to nie jest to, to nie jest to. <clears throat> Ja bardzo lubię takie, takie sytuacje, kiedy mam wrażenie, że no, przekaz jest prosty. To, co chcę powiedzieć, jest bardzo łatwe. I wiem, co chcę powiedzieć, mówię to tak, jak chcę powiedzieć i słucham sam siebie i mówię, to nie jest to. <laughs> I bardzo dobrze. I to kasuje. I nie ma żadnego problemu. Na tym polega życie, że podejmujemy jakieś ryzyko, podejmujemy wyzwanie, coś robimy i sprawdzamy, jakie są efekty i wyciągamy z tego wnioski. Problem, z jakim ja się spotykam wśród moich pacjentów, moich znajomych, moich bliskich, dotyczy czegoś, że ja mam inaczej niż wiele innych osób. <clears throat> Mianowicie, kiedy zachęcam do zaakceptowania tego, co jest, to u wielu osób pojawia się naturalny, nienaturalny lub jakiś nadnaturalny opór, jakaś straszna trudność i niezgoda na to, żeby chociaż na moment, na pięć minut sesji, na trzy minuty tego filmiku zatrzymać się i powiedzieć: ok, tak jest jak jest i tak jak jest, jest dobrze. W tym sensie, że nie jest inaczej, <laughs> tylko jest tak jak jest. I że tak jak jest, jest potrzebne nie wiadomo komu i nie wiadomo po co, takie jakie jest. Nie wiemy tego. Nie, nie, ma, nie ogarniamy całości. No popatrzcie na to w ten sposób. Ja nie wiem, jaka je, jaka jest całość. Nie wiem, jaka jest całość. Mój umysł nie jest w stanie pojąć całości. <clears throat> To nie tylko, że ja nie potrafię pojąć tam różnych rzeczy, na przykład czym się różni fuksjowy od niefuksjowego, albo nie potrafię pojąć, jak można tam godzinami szorować podłogę, albo nie potrafię pojąć jakichś skomplikowanych lub nieskomplikowanych zadań matematycznych. Nie potrafię tego pojąć.
Mój umysł pewnie, gdybym nawet trenował, to na jakimś poziomie zadań matematycznych nigdy bym nie, nie, się nie nauczył tego. Nie? Nawet gdybym bardzo ćwiczył grę na gitarze czy na skrzypcach, to nigdy nie zagram jak wirtuoz, choćbym się wściekł. Nawet gdybym bardzo się starał, coś tam, coś tam, to mi to coś tam, coś tam nie wyjdzie. Proste jak drut. Nie? <clears throat> I <clears throat> o ile chodzi na przykład o pewne umiejętności, nie, że ktoś nie ma takiego kłopotu, mówi, no nie mówię po koreańsku, nie potrafię mówić, nawet nie wiem, czy jestem w stanie się nauczyć i akceptuję ten fakt. To mam wrażenie, że to jest dość łatwo zaakceptować w większości osób. Okej. Nie? Czyli akceptacja jest dostępna, ale ona jest wybiórcza. Jak ja mówię, no dobra, no a teraz pogódź się, czy nawet nie, nie mówię tak, żebyś się pogodziła albo pogodził. Mówię raczej coś takiego, okej, no ale jest tak, jak jest. Na moment przyjmij, że tak jak jest, jest dobrze, że tak jak jest, jest w porządku. Taka jaka jesteś, taki jaki jesteś, jesteś w porządku. <clears throat> I ku mojemu zdumieniu są osoby, które mówią, no nie, nie, ale teraz jest źle. Ja nie mogę się pogodzić, bo ja czuję lęki, a nie chcę czuć lęków. Ja jestem zły na siebie, a nie chcę się czuć zły na siebie. Ja chcę, żeby było inaczej. Nie mogę się pogodzić z tym, co jest. Ale <clears throat> ja mówię, stop, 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 ale to nie o to chodzi. No, gdzieś się mijamy. Jest tak, jak jest. No jesteś zły na siebie, to zaakceptuj, że jesteś zły na siebie. Nie, nie, nie mogę zaakceptować tego, bo ja tego nie chcę. Ja chcę to zmienić. Ty nie rozumiesz, ty, ten jest dobrze, jest do dupy. <laughs> Nie mogę tego zaakceptować. Ja mówię, no, no okej, ale no choć na chwilę, nie? Przecież naprawa się zaczyna od diagnozy. Jak ktoś przyjeżdża autem do naprawiacza, to nie mówi, dzień dobry, nie mogę zaakceptować tego auta, natychmiast pan coś zrób, żeby było inaczej. Tylko mówi, tu mam kłopot <clears throat> i mechanik mówi, dobra, to zobaczmy. Nie? Wjedź pan na kanał. <laughs> Najpierw musimy popatrzeć, najpierw musimy to rozkminić. I to rozkminianie to jest dla mnie akceptacja. Nie? To nie jest zgoda, która polega na tym, aha, to ja jestem taki i już nigdy nie będę inny. Tylko akceptacja, tak jak ja ją rozumiem, to jest zgoda na to, żeby spotkać się z tym, co jest, żeby zobaczyć to, co jest. I kiedy jest w nas taka zgoda, taka otwartość, taka uczciwość, nie? Tak jakbyśmy sami byli dla siebie mechanikiem, tak jakbyśmy sami byli krawcową. Nie? Przychodzimy coś uszyć i krawcowa bierze wymiary. I no nie będziemy udawać, że jesteśmy kimś innym. <laughs> To przecież bez sensu. Jest tak, jak jest.
Jesteśmy tu po to, żeby zobaczyć to, co się dzieje, takim, jakie to jest. Nie po to, żeby na tym skończyć, tylko żeby od tego zacząć. I to mo- może słowo akceptacja nie, nie jest najszczęśliwsze. Może lepszym słowem byłoby jakieś rozpoznanie. Choć na pięć minut <laughs> zgódźmy się, żeby pobadać i rozpoznać to, co jest. Bez potrzeby zmieniania, bez, bez potrzeby ingerowania. Nie? Ta potrzeba zmieniania dlatego jest niedobra, że jeśli wchodzisz z takim nastawieniem, że ja tu patrzę po to, żeby coś zmieniać, <clears throat> no to być może jest w ogóle tak, że na starcie pewne rzeczy będą się chowały przed tobą. Bo ty nie jesteś otwarta, ty nie jesteś otwarty, ty nie chcesz poznać tego, co jest, tylko chcesz jak myśliwy od razu po prostu kogoś uwalić, czy coś uwalić. No to jak ja bym był jakimś aspektem, który się spodziewa, że ty chcesz do mnie od razu strzelać, nawet nie rozpoznasz, czy jestem fajnym jakimś królikiem, czy jakąś zebrą albo antylopą gnu. No to przecież fajna jest taka antylopa, dlaczego ty masz do mnie strzelać? A ty nie, ty patrzysz i mówisz, nie, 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 antylopy idą pod nóż i bach, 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 no dajże spokój. Dajcie sobie spokój, daj chwilę tego luzu, takiej akceptacji i zobacz, no dobra, wszystko jest okej, wszystko, wszystko akceptuję. Nie w tym sensie, że nie mogę tego nigdy zmienić, nie w tym sensie, że ja nie mam jakiegoś kręgosłupa moralnego, ani morelnego. To jest taki kręgosłup zrobiony z moreli. Jedna morela za drugą tworzy rodzaj takiego morelnego kręgosłupa. On nie jest zbyt sztywny chyba, prawda? Ale niektórzy ludzie mają takie kręgosłupy i żyją. A niektórzy mają takie sztywne, też żyją. Tylko innym nie dadzą pożyć. <laughs> To jest smutne, jak ty się uprzesz, że twój kręgosłup jest lepszy, nawet nie chcesz go oglądać, tylko mówisz, ja mam rację, a ty nie masz racji. I bach, strzelasz, trupy padają. I jeszcze ty masz to poczucie wyższości. I mówisz, ja jestem lepszy, twój kręgosłup zrobiony z moreli, moral, morelny, nie jest taki fajny jak mój moralny, zrobiony z przekonań <laughs> na swój własny temat. Na chwilę sobie odpuśćmy i zobaczmy to, co jest, takim jakie jest. I zaakceptujmy to, co jest, po to, żeby się troszkę rozluźnić. Jak się troszkę rozluźnisz, to być może zobaczysz o wiele więcej. Być może zobaczysz rzeczy, które ci się wcale nie podobają. <laughs> Być może to twoje zaciśnięcie i przekonanie, że nie ma we mnie zgody, żeby było tak, jak jest, jest spowodowane tym, że gdzieś przeczuwasz, że To nie jest piękne, to co za chwilę zobaczymy. <laughs> Ale zobacz, no popatrz na tą rzeczywistość. Ta rzeczywistość już taka jest. To już jest takie, jakie jest. Ty już jesteś taka, jaka jesteś. Już jesteś taki, jaki jesteś. I wszechświat nie ma kłopotu, żeby nie tylko cię tolerować, ale wszechświat nie ma kłopotu, żeby cię karmić, żeby cię ogrzewać. No jeśli ma trochę kłopotu z tym ogrzewaniem, trochę cię wyziębić. Nie ma kłopotu, żeby uznać, że jesteś tu tak samo fajnym elementem, jak jakikolwiek inny element. No. A tak naprawdę nie jesteś elementem. Jesteś całością. Jesteś całością, której się wydaje, że jest częścią całości, jak dobrze idzie, albo której się wydaje, że jest częścią oddzieloną od całości, jak źle idzie. <laughs> Problem z tym przekonaniem, że jestem oddzielony od całości, jestem kimś inny niż inni, jestem kimś zagrożonym przez ten zewnętrzny świat. To jest kłopot. Zobacz, choć na pięć minut, co by było, gdyby tak przyjąć, <clears throat> że nic mi nie grozi, że taka jaka jestem, taki jaki jestem, jestem do zaakceptowania. <laughs> I ni- nikt nie ma do mnie pretensji o to, że jestem taki, jaki jestem, jestem taka, jaka jestem, że wszystko jest ze mną w porządku, tak jak jest, jest w porządku. Taki, jaki jestem. Okej, okej, okej. I to nie oznacza końca podróży. To nie oznacza, że jak taki, jaki jestem, nie jestem szczęśliwy, to że na tym mam poprzestać. Nie, tylko mam zobaczyć, okej, to ja jestem nieszczęśliwy, to ja jestem cierpiący, to ja jestem obolały, to ja jestem smutna, to ja jestem zawiedziona, to ja jestem w poczuciu porażki. I na moment puszczamy w to taką zgodę na to i mówimy, no tak, no tak jest na ten moment. Tak jest na ten moment. <laughs> Mówimy życiu tak. Mówimy tak, tak, tak jest. Wkurza mnie to, że jest tak, jak jest. Smuci mnie to, że jest tak, jak jest. Jestem sfrustrowana, sfrustrowany, zawiedziona, zawiedziony, zrozpaczony, zrozpaczona. I akceptuję swoją rozpacz. Akceptuję <clears throat> wszystko to, co jest.
Akceptuję to, że jest we mnie wielka potrzeba tego, żeby być kimś innym. <laughs> I to jest a wykonalne, przynajmniej na ten moment. Bo gdyby było wykonalne, no to już bym się przeistoczył, przepoczwarzył. Nie? Byłbym inną poczwarą niż jestem. A skoro to się nie dzieje, to znaczy, że to jest niewykonalne. I ja akceptuję tą niewykonalność, akceptuję to nieprzepoczwarzenie jako element jakiegoś wielkiego przepoczwarzania. <laughs> Jestem fragmentem tego procesu i przez moment, przez pięć minut tego filmiku, <clears throat> albo przez dziesięć, albo przez dwadzieścia, może też po filmiku, a może też w dowolnych chwilach, sobie powiem tak. I powiem życiu tak. I powiem światu tak. Tak, tak, tak. Wszystko jest okej. Akceptuję siebie w tym sensie, jak diagnosta, jak jakiś badacz, który patrzy przez lupę na mrówkę i mówi, o, fajna mrówka. To nie ma znaczenia, czy ona ma sześć nóżek, czy ma osiem nóżek, czy jest błonkoskrzydła, czy bez skrzydła, czy ma bardziej czerwony kolor pancerzyka, czy bardziej czarny. Taka mrówka jaka jest, jest ok. Taki żuczek jaki jest, jest ok. Taka marchewka jaka jest, jest ok. Takie imperium jakie jest, jest ok. Taka galaktyka jest w porządku. Na pięć minut. Potem ją będziemy zmieniać, naprawiać, poprawiać, tak jakbyśmy mogli, nie? To, no, no, wystarczy te pięć minut rozpoznania, kiedy widzisz, aha, rzeczywistość jest taka, jaka jest, ja jestem taki, jaki jestem, że to być może wystarczy, żeby odkryć, o, puf, okej, okej. Patrz, to ja nawet może nie muszę tego poprawiać tak, jak mi się wydawało jeszcze przed chwilą. Albo <clears throat> poprawa być może jest fizjologiczna, być może jest naturalna, że to, to się samo naprawi. <laughs> To nie jest zepsute i w dodatku się jeszcze samo naprawi. To nie jest wadliwe i w dodatku jeszcze samo będzie funkcjonowało lepiej, kiedy ja nie będę tak ręcznie tym sterować. No? Chodź na chwilę to zobacz. I to jest medytacja. To jest lekarstwo dla duszy. Nie? Nie aplikowanie kolejnego lekarstwa. To jest ulga. Ja nie mówię, żeby nie brać leków. Ja nie mówię, żeby nie skoczyć do naprawiacza <laughs> albo nie oddać do krawcowej. Zupełnie nie o tym mówię. Ja mówię dokładnie o tym, że kiedy pojawia się zgoda na to, co jest, to pojawia się też zgoda na to, żeby wziąć tabletkę, żeby skoczyć pod prysznic, <laughs> żeby sobie zrobić kawy albo herbaty, żeby pójść pobiegać, popływać, poskakać na bungee, zrobić milion jakichś różnych rzeczy, niekoniecznie mądrych, bo taki jest przepływ życia. Być może tego potrzebujesz. Być może potrzebujesz kolejnej tabletki, być może potrzebujesz <clears throat> kolejnego syropu na kaszel, być może potrzebujesz czegoś, zapisać się na nowy kurs czegoś, czego jeszcze nie próbowałaś, nie próbowałeś. Ale to nie znaczy, że bez tego jesteś wadliwa, a z czymś nowym będziesz lepsza. To nie znaczy, że jest jakaś machina, która wyznacza za ciebie jakieś trendy. I ty masz się dopasować, bo inaczej ta machina ci urwie łeb. <laughs> A żyjemy w takim lęku, że musimy coś zrobić, żeby się jakoś zmierzyć z życiem, które jest straszne. Jesteśmy jak Don Kichot, względnie Don Kichot, który widzi jakiś wiatrak i widzi potwora w tym wiatraku. Widzi jakąś machinę, która jest w stanie nam uwalić głowę. Nie? I nawet przez moment się nie zatrzymujemy, żeby zobaczyć, a hej, a może wcale nie jest tak źle, jak nam się wydaje. Może w pierwszej chwili świat wydaje mi się potworem, ale w drugiej, w trzeciej, w piątej, w dziesiątej mogę zobaczyć, że to jest tylko wiatrak. Produkuje mąkę <laughs> na chleb. Kręci się, latają takie skrzydła. W jakimś sensie to jest straszne, jeśli nie rozumiesz tego, co się dzieje, ale jeśli się przyjrzysz trochę, to zobaczysz, aha, to nie jest machina, która chce mnie zabić. Świat nie jest pełen potworów, które czyhają na moje zdrowie i życie. I zdrowie i życie innych ludzi. Nie. Świat jest taki, jaki jest. Jak podejdziesz za blisko, to to skrzydło ci uwali głowę, bo taka jest natura, <laughs> taka jest kolej rzeczy. Jak robisz coś nieuważnie, to wszechświat może ci rozwalić czaszkę. Ale to nie jest przeciwko tobie.
To jest takie, jakie jest. Kiedy widzisz, że życie jest takie, jakie jest, a ty nie jesteś oddzielona, nie jesteś oddzielony od życia, jesteś częścią przepływu, częścią procesu, <clears throat> to możesz się rozluźnić. Nie dlatego, że podejmiesz taką decyzję, tylko dlatego, że to jest naturalna część uczestniczenia w tym cyrku. Rozluźnienie pojawia się automatycznie, rozluźnienie pojawia się w sposób bezwysiłkowy. Nie jest decyzją, nie jest pracą do wykonania, jest po prostu zobaczeniem, aha, ile we mnie jest napięcia, <laughs> ile we mnie jest lęku. Ja się tak strasznie boję. Strasznie się boję jakichś potworów, które mogą mi urwać głowę. A nie dostrzegam tego, że to ja jestem najstraszniejszym potworem. Wszystkie inne potwory to są pikusie przy mnie. <laughs> A ja jestem straszny. Ja sobie zagrażam. Ja siebie oceniam. Ja sobie dokopuję. I to jest praca do wykonania, żeby zobaczyć, jak jest. Bo być może jest tak, że ty jesteś dla siebie najgorszym wrogiem. <laughs> A możesz być dla siebie najlepszym przyjacielem. No. <laughs> Och, kochani, bardzo Wam dziękuję za mm, oglądanie filmików. Bardzo Wam dziękuję za wchodzenie na bloga. Dziękuję Wam za pierwsze y, wpłaty. Bardzo mi miło, że ktoś wpłacił. To jest, to jest bardzo sympatyczne. Eee, Zachęcam do kwot o wiele bardziej symbolicznych, takich, które, które dotyczą tego, że jest tylko informacja zwrotna. Co, coś sobie wzięłam, coś sobie wziąłem i <clears throat> tak jak wdowi grosz, nie? Ka- ka- każda drobna kwota jest przeze mnie przyjmowana z wdzięcznością jako symbol takiej wymiany. No bo to jest dla mnie, ja jestem pełen wdzięczności, że oglądacie, że słuchacie. I to jest, ta obecność jest przyjemna. Jak ona jest jakoś zamanifestowana, to można powiedzieć, że jest jeszcze przyjemniejsza. <laughs> No. Namaste.